T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Droga. Są ze mną panowie posłowie, wiceprzewodniczący, przepraszam, sekretarz klubu Marcin Skonieczka oraz wiceprzewodniczący Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych, pan poseł Bartosz Romowicz. Celem naszej konferencji jest prezentacja kandydata do Komisji Śledczej, do tej komisji, która zajmie się tak zwanymi wyborami kopertowymi i będzie badać skandaliczne decyzje, skandaliczne przykłady braku szacunku dla prawa, które miały miejsce w związku z wyborami prezydenckimi w dwa tysiące dwudziestym roku. Jestem zaszczycony tym, że mogę dzisiaj, możemy dzisiaj zaprezentować naszego kandydata, którym jest pan poseł Bartosz Romowicz, prawnik, samorządowiec, niezwykle doświadczony, który również w tamtych czasach sprawował funkcję w samorządzie, który kierował samorządem, jest bardzo doświadczonym samorządowcem i też doskonale znającym te wszystkie aspekty, które są związane z funkcjonowaniem samorządu na co dzień, jak i w ramach wyborczych. Pan, pan poseł Romowicz będzie delegowany do tej komisji z ramienia Klubu Parlamentarnego Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzecia Droga. I myślę, że to jest ten moment, w którym zachęcam i zapraszam pana posła do zabrania głosu. Panie pośle.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, staje się faktem pierwsza komisja śledcza. To będzie komisja, która będzie pracowała merytorycznie, a my jako Klub Parlamentarny Polska dwa tysiące pięćdziesiąt trzecia Droga jesteśmy tego gwarancją. To nie będzie jakiś polityczny teatr, my nie będziemy zastępować tam sądu karnego, nie będziemy tam też pełnić roli prokuratury. Chcemy w merytorycznej pracy pokazać, kto, kiedy i jak albo zaniechał przepisom prawa, albo naruszył przepisy prawa. Chcemy pokazać Polkom i Polakom chociażby to, co stało się z ich danymi osobowymi. Chcemy pokazać, gdzie i w jaki sposób zostały wydane pieniądze, kto, kiedy i w jaki sposób działał poza granicami prawa. Wiemy, że w tej sprawie są już pierwsze wyroki i sądów powszechnych, i sądów administracyjnych, ale konieczne jest powołanie tej komisji właśnie dlatego, żeby obywatele zobaczyli, jak ustępująca władza traktowała pieniądze publiczne i jak pod własne potrzeby potrafiła prawo wykorzystywać politycznie. Gwarantujemy, że to będzie dobra, merytoryczna praca, a raport tej komisji odda w pełni, jak przy wyborach kopertowych postępowało Prawo i Sprawiedliwość i jego politycy. Dziękuję.
Zapraszam pana sekretarza klubu Marcina Skonieczkę do zabrania głosu.
Tak, szanowni Państwo, do komisji śledczej do zbadania tak zwanych wyborów kopertowych wysyłamy doświadczonego samorządowca. Bartosz Romowicz dziewięć lat pracował jako burmistrz Ustrzyk Dolnych, jest prawnikiem, to bardzo ważne, że właśnie w komisji będziemy mieli bardzo merytoryczną osobę. I rzeczywiście trzeba wyjaśnić, kto doprowadził do tego, że zostało zmarnowanych kilkadziesiąt milionów złotych na wybory, które się nie odbyły. Ale też bardzo ważne jest to, żeby oczyścić środowisko samorządowe z zarzutów. Przypomnę, że premier, osoby z rządu, politycy PiSu zarzucali samorządowcom, którzy nie chcieli udostępnić danych osobowych z rejestru wyborców, że ci samorządowcy łamią prawo. Te zarzuty powielały media publiczne. Dziś, no my wtedy też wiedzieliśmy, że to jest bezpodstawne, że nie było podstawy prawnej, żeby takie dane ujawnić, więc te samorządy, które tego nie zrobiły, okazały się, że miały rację. Więc dzisiaj to trzeba jasno społeczeństwu po- powiedzieć, że samorządowcy, którzy nie ujawnili danych z rejestru wyborców, postąpili zgodnie z prawem, a ci, którzy to zrobili, niestety ulegli politycznym naciskom partii rządzącej. Więc ta komisja rzeczywiście będzie miała dużo pracy i życzę tutaj koledze posłowi owocnej, owocnej pracy, żeby te obrady komisji zakończyły się konkretnymi ustaleniami i postawieniem zarzutów konkretnym osobom, które tych niegodziwych czynów dokonały. Dziękuję.
Czy mamy pytania?
Jak pan pamięta tamtę sytuację z perspektywy samorządowca?
Ja byłem od początku zadeklarowanym przeciwnikiem rządu Prawa i Sprawiedliwości i na mnie Prawo i Sprawiedliwość nawet nie próbowało wywierać nacisku, bo wiedzieli, że to się nie uda. Ale pochodzę z Podkarpacia. Wszyscy wiemy, że Podkarpacie jest to bastion Prawa i Sprawiedliwości i wielu samorządowców tam jest albo jawnymi e, sympatykami, albo ukrytymi, albo bojaźliwymi samorządowcami, którzy nie chcieli się postawić władzy rządowej. Ja się spotykałem wtedy z kolegami samorządowcami, którzy mówili, ja udostępniłem, żeby mieć spokój, żeby nic ode mnie nie chcieli, bo za chwilę jest jakiś nabór, e, nie dostanę pieniędzy, Polski Ład, e, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych i te wszystkie inne nabory, gdzie pieniądze były rozdawane politycznie. Więc z przyzwoitości politycznej, z takiego strachu, koledzy samorządowcy udostępniali te dane. Ale dzisiaj, kiedy wiemy, że ta władza w Polsce się kończy, słyszę od swoich kolegów, którzy nie udostępnili danych, teraz trzeba to pokazać, jak to funkcjonowało. I to jest bardzo ważne, że całe środowisko samorządowe czeka na jasne wyjaśnienie tej sytuacji, bo tylko dwadzieścia procent samorządowców udostępniło te dane. Jak popatrzymy na statystyki, to głównie samorządowcy powiązani pośrednio bądź bezpośrednio z Prawem i Sprawiedliwością.
Jak, i, którzy politycy według pana w pierwszej kolejności powinni zostać przesłuchani przez komisję?
Czy ja myślę, że harmonogram pracy Komisji Śledczej podczas pierwszego posiedzenia zaplanujemy. Ja bym nie chciał tutaj wyrokować, będę jednym z jedenastu członków, gwarantuję, że aktywnym, ale jednym z jedenastu członków komisji i myślę, że na pierwszym posiedzeniu ustalimy priorytety. Ja będę chciał kłaść nacisk w tych priorytetach, żeby też konkretni samorządowcy, którzy udostępnili te dane, byli przesłuchani, ale także, żeby byli chętni, mogli przyjść ci, którzy będą chętni do tego, żeby pochwalić się komisji, jakie na nich wywierano wpływy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.